W tym roku podczas festiwalu w Opolu obchodzili 45-lecie wspólnej pracy artystycznej, a ja z tej okazji miałam zaszczyt wręczyć im złotą okładkę Super Expressu. Gdzie ona, tam on, gdzie on, tam ona. Moimi gośćmi dzisiaj są Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz. Witam Państwa serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Bardzo cieszę się, że mogliśmy się spotkać, ponieważ na festiwalu w Opolu tyle się działo, tyle tam było emocji. Proszę powiedzieć, czy te emocje już opadły?
No właściwie tak powoli opadają.
Chyba u mnie opadły, u mnie opadły.
U ciebie już opadły, no widać, właśnie widzę, jesteś kompletnie bez życia już.
<laughs> Tak.
Włodek, trzeba delektować się dobrymi chwilami, naprawdę. Przecież to było na włosku wisiał nasz wyjazd do Opola przecież.
No tak, pamiętam, oczywiście. Panie Włodku, to może zacznijmy od tego, jak pan się czuje <laughs> w takim razie.
Fantastycznie.
No bo już w Opolu widziałam, że był pan w świetnej formie.
Znaczy mam trochę chrypkę, ale poza tym jest dobrze.
<laughs> Czyli rozumiem, że koronawirus jest sprawą zamkniętą. <laughs> Cieszę się, że państwo mogli być jednak razem w Opolu.
Tak jest.
No właśnie, pani Alicja, jak była takie zagrożenie, że pana Włodka może nie być, jak się pani z tym czuła? No bo wy zawsze razem w duecie na tej scenie występujecie.
Znaczy, panie, no 45 lat dzięki Bogu i w postaci Włodzimierza Korcza mam tutaj i żabie oko takie, które śledzi, co nie tak i co można by lepiej, ale przede wszystkim no, oprócz tego, że piosenki wcześniej napisał, że aranżował, to na takiej próbie dopilnuje również muzycznie, czy to dobrze brzmi, czy orkiestra i tak dalej.
Tak.
Więc oczywiście byłoby to niemożliwe, gdyby Włodek nie mógł pojechać. Szczęśliwie kwarantanna zakończyła się 24 godziny przed próbą.
Dosłownie.
No to cóż to za jubileusz bez jubilata.
Ale faktycznie nie wystąpiłaby pani wtedy w Opolu bez pana Włodka?
No nie, nie wystąpiłabym, nie wystąpiłabym. A jeszcze z perspektywy tego zdarzenia, które miało miejsce, gdzie Włodek był, to zupełnie nie umiem tego wyobrazić. Co by było, gdyby Włodka nie było.
No tak. Nie opuściłaby pani <laughs> swojego scenicznego partnera.
Jeszcze, wie pani, opuściła, to znaczy no, to jest tylko z egoizmu. Z egoizmu, bo mogło nie być tak, nie musiało być tak dobrze, jak się okazuje było.
Tak, tak.
Gdyby nie było Włodzimierza Korcza. Wie pani, to jest już to jest uzależnienie.
Mhm.
To jest uzależnienie od tego rodzaju opieki. Koledzy co prawda mi współczują. Włodek ma opinię w ogóle okropnego szantrapy i że mnie męczę, ja że męczennica. No czas czasu bywa przy tym fortepianie, że męczeń.
Pan Włodek? Ale pan jest taki spokojny przecież.
Taki spokojny dzisiaj właśnie tak, ale
Ale to kto w tym duecie rządzi w takim razie?
znaczy pani, no Włodek.
Bo zawsze ktoś jednak pierwsze skrzypce gra.
Mamy różne role pełnimy.
Mhm.
Włodek jest kompozytorem, pisze te piosenki, uczy mnie tych piosenek, aranżuje je, przygotowuje ze mną razem przed nagraniami, a jestem piosenkarką, więc tu nie ma ktoś rządzi.
Przed występem ja jestem najważniejszy, ale jak już wchodzimy na scenę, no niestety Alicja jest najważniejsza, a cała reszta jest w tle.
Ale ja pamiętam taką anegdotę, słyszałam, że na przykład opinia pana Włodka, jeżeli chodzi o stroje sceniczne pani Alicji, liczy się dla pani.
Och.
<laughs> I pan Włodek tutaj ma co nieco do gadania.
Wie pani, liczy się, czy ja nie, ja słucham wszelkich uwag oczywiście i niektóre się bierze do serca, niektórych nie.
Mhm.
No ale jak potem Włodek ma mi wypominać przez cały rok, że założyłam ten arasy wawelskie na przykład, w zeszłym roku miałam cudowny kostium od
Okropne.
<laughs>
Dobra. Jak większość panów, prawdopodobnie panowie wolą nas w spódniczkach, a nie spodniach i stąd chyba ta opinia. No ale miał kiedyś Włodek zasadniczy udział w tym, że zmieniłam kostium dzień przed koncertem.
O, co tak, jaka to była sytuacja?
Och, anegdota opisana w ogóle, prawda, z perspektywy lat, oczywiście ona jest zabawną anegdotą, ale w każdym razie w Opole 86 chyba złoty kostiumik sobie uszyłam. Wtedy nie było z czego. Koleżanka mi da spodnie, Kresowa przerabiała, ściboliła tam.
Jeszcze złoty, to takie tkanina.
Patrzę tutaj, bo gorsecik miałam, taki gorsecik też złoty, taki przywieziony jeszcze z NRF-u chyba, już nie RFN, czy już był RFN?
RFN to był.
Aha.
Jeszcze kiedyś był NRF przecież. RFN chyba. No w każdym razie złote buty, Neue Mode z RFN-u też, czy NRF-u przywiezione i wyglądałam obłędnie. Co prawda ten gorsecik mnie tam uciskał troszeczkę, tak długa nuta, może mnie bardzo wychodziła, ale chyba mi wyszła, bo po koncercie przyszedł Młynarski Wojtek, autor tekstu Odkryj Miłość Nieznaną i wziął, cudnie, Ala, ale czy masz jakąś inną sukienkę?
Nie po koncercie, tylko po próbie.
Po próbie, przepraszam, po próbie.
Po próbie. Czyli faktycznie podczas koncertu wystąpiła pani w czymś innym?
Wie pani, no i ja najpierw się strasznie zbuntowałam, ale panom wyszło na to, że mam wystarczający głos na to, żeby nie podpierać tego wrażenia artystycznego seksowną sukienką.
No właśnie.
Tak? Tak to było?
Złotem i taką odkrywanym ciałem, bo to nie o tym piosenka była po prostu.
Jak to nie odkryjemy była miłość nieznaną.
<laughs> Chyba zbyt dosłownie to było.
<laughs> Pani Alicja <laughs> dosłownie chciała odkryć miłość. <laughs>
No w każdym razie no, liczę się.
A ja mam takie pytanie, które na pewno wiele osób Państwu zadaje, ale ja myślę, że odpowiedź może być wartościowa dla naszych widzów. Jaka jest recepta na to, żeby w zgodzie pracować razem przez 45 lat i nie pokłócić się, nie rozstać
W zgodzie?
No to teraz wypowiedz
się, czyli nie ma zgody,
Jakiej zgodzie?
się.
tak? No właśnie, to proszę powiedzieć, jak to wygląda.
Zaraz. W ogóle nie ma mowy o żadnej zgodzie. Co jakiś czas musi być awantura, bo inaczej nic. Pani, no, konflikt buduje jednak, a ciągła zgoda powoduje marazm, więc to wcale tak nie jest dobrze.
Tak. Stagnację jakąś, prawda?
Musi być konflikt, żeby z tego konfliktu coś sensownego wyszło. I my te 45 lat konfliktu jakoś przetrzymaliśmy. No i źle nie jest, no. Nie narzekamy.
A proszę powiedzieć, o co najczęściej się Państwo w takim razie kłócicie? <laughs>
No, sprawy natury artystycznej. Jednak.
No tak, jednak tak.
Znaczy Włodek, ja twierdzę, że ja czegoś nie potrafię, co on mi przyniósł, że to za trudne dla mnie, tak, za trudne to dla kogoś innego, ktoś inny lepiej zaśpiewa, a Włodek się upiera, że ja potrafię.
Pani czegoś nie potrafi? <laughs> Z tym głosem?
I to są najczęściej takie są.
Bo piosenkarze to myślą, że to jest tak, że dostaje tekst, muzykę i śpiewa.
Mhm.
A jeżeli to się nie da od razu zrobić, to taki piosenkarz myśli, że to jest za trudne. A ja wyrosłem z klasyki i ja wiem, że pierwsze czytanie utworu, na przykład fortepianowego, czy Czajkowskiego, czy Chopina, to jest nieszczęście, bo tam nie ma w ogóle żadnej muzyki, człowiek się potyka o każdą nutę. Jeżeli by według tego określał, czy to można zagrać, czy nie, to by nic nie ugrał, dlatego że takie pierwsze czytanie to potem kontynuuje się tym, że po 2, 3 tygodniach zaczyna już być coś tam słychać, a po 2 miesiącach zaczyna być muzyka. I to tak wygląda. A piosenkarz myśli, że melodia, tekst, pyk, śpiewa i ludzie się cieszą.
Mhm.
Tak nie jest.
O, no bez przesady, oczywiście, ale siła ćwiczeń, siła ćwiczeń, rzeczywiście w każdej dziedzinie, uważam. I się okazuje, że po tych kłótniach właśnie, po 2 tygodniach, no może nie, po paru dniach, muszę przyznać Włodkowi rację, że jednak potrafię. <laughs>
Ale ja mam do Państwa takie pytanie, ponieważ wasze piosenki są uniwersalne, zauważyłam. No, niosą takie wartości, które no, powiedzmy przez wiele lat no, wszyscy wyznajemy i widzę, że kolejne pokolenia no, zachwycają się waszymi występami. Ale byłam ciekawa jednej rzeczy, ponieważ w piosence Jeszcze się tam żagiel bieli są takie słowa, bo męska rzecz być daleko, a kobieca wiernie czekać. I zastanawiałam się, czy te wszystkie aktywistki teraz na przykład nie buntowały się, no bo kobiety są teraz niezależne, pracują, prawda? A jednak to jest przedstawienie takiego modelu kobiety jeszcze z innych czasów. Czy państwo mieli takie zarzuty do tej piosenki?
Miałam takie pytanie już, tak, co to feministki, czy jak teraz bym zaśpiewała taką piosenkę.
Aha. Tak, no właśnie, bo teraz te ruchy feministyczne bardzo walczą.
Nie wiem, czy ja bym teraz zaśpiewała, nie powstałaby teraz taka piosenka wszystkim. Ona powstała w 80 roku na festiwalu o tematyce Człowiek i Morze.
Tak.
Włodzimierz Korcz napisał muzykę, do tego napisał Wojciech Młynarski tekst. Wydaje mi się, że uniwersalny tekst, bo to przecież trzeba wziąć pod uwagę kontekst powstania tego utworu i tematu. Przecież to się odbywało w scenerii rybak i
Wioska rybacka i w tej wiosce rybackiej naturalne było to, że żona czekała na męża, który wyruszał w morze.
rybak, wioska rybacka, rybakowa.
To było naturalne.
A uniwersalne o tyle, że przecież, że no, o rozłąkach generalnie.
Tak.
Znaczy, tak drzewiej bywało, że to mężczyzna łowił
Ja myślę, że w wielu rodzinach w dalszym ciągu tak to wygląda.
to zwierzę, prawda, i przynosił do domu, żeby rodzinę nakarmić, czy chodził na wojny, a kobiety pilnowały ogniska domowego.
<laughs>
Oczywiście czasy się generalnie diametralnie zmieniły i bywa odwrotnie również.
Mhm.
Teraz panowie na urlopy tacierzyńskie, prawda, odchodzą również, bo tak się składa, że w tym momencie kobieta ma atrakcyjniejszą pracę, czy w ogóle ma pracę i nie.
Oczywiście, że
Ale żona rybaka w dalszym ciągu czeka na niego.
jest żoną rybaka, prawda?
A rybaka, tak.
<laughs> Ale pewnie już teraz zapracowaną właśnie. Ja mam takie pytanie o dalsze plany, no bo 45 lat, no piękny jubileusz, ale państwo absolutnie widzę, nie zamierzacie stopować swojej kariery.
Wie pani co, to jakby nie od nas to zależy. To jest tak, że my sami tego nie wystopujemy i nigdy tak chyba nie będzie. Chyba że dojdzie do tego, że nikt od nas już niczego nie będzie chciał.
No ale cały czas są.
Te agencje nie będą dzwoniły z terminami koncertów.
Sami państwo spojrzeli w kalendarz ostatnio.
No, czas jest teraz wyjątkowy, prawda, bo jesteśmy w czasie cały czas jednak pandemii. Przez te parę miesięcy te sale cudowne, bo to mamy na szczęście tyle pięknych sal. Te filharmonie w Szczecin, Lublin, Rzeszów, AIS w Krakowie, którzy pozaliczaliśmy parokrotnie, muszę się pochwalić, biletowane koncerty. Te terminy się gdzieś tam poprzekładało i niektóre w Włodku to jest nawet 2022 rok. Podam ci terminy, bo wie pani, jesteśmy ewenementem jeszcze o tyle prawdopodobnie.
O.
Myślę, że ewenementem. My nie mamy menadżera.
O!
Ja mam.
<laughs> Że ja.
Moim menadżerem jest Majewska, ale ona nie ma.
My nie mamy menadżera. My nie mamy menadżera od lat. Jeszcze wie pani, i jest pytanie, jesteśmy,
To jak sobie radzicie?
jak sobie radzicie?
Dokładnie.
Telefon.
Wszystkie telefony sami odbieracie?
Wie pani, szczęśliwie to jest tak, że przez te 45 lat, <laughs> no może w tym tak, no gdzieś tam okazało się, że mamy taki rodzaj, no jesteśmy zauważalni i chyba w pozytywny sposób, że te telefony są kierowane do nas, czy te maile. My nie zabiegamy o pracę, o koncerty. Nie zabiegamy.
Czyli tak naprawdę, jeżeli się napisze maila, to państwo na te maile odpowiadacie, czy możecie?
Włodek nie, Włodek nie.
<laughs> No tak, czyli pani jest menadżerem.
Jak ja dostaję telefon, to podaję telefon Alicji Majewskiej i ona resztę załatwia.
<laughs>
A ja odpisuję, bardzo proszę o telefon.
Aha, aha.
<laughs> No tak, no jest to, zajmuje to trochę czasu, no w tych czasach właśnie, teraz już jakiś nawrót taki jest, wczoraj spędziłam z 3 godziny, musiałam chyba, jesteśmy ciągle zalatani i po Opolu też, a tu wywiad, prawda, a to jakieś, i że w każdym razie odpowiadam na maila dopiero, wiesz, wczoraj właśnie i się okazuje, no trzeba tu kliknąć ten sprzed tygodnia, prawda, mail i tak dalej.
Tak. Czyli piosenkarka, ale jednocześnie menadżerka tego całego interesu.
Wie pani, menadżerem naszym w jakimś stopniu jest nie od spraw koncertowych, ale wytwórnia Sony.
Tak. Mhm.
Dlatego, że po takim bardzo dobrym Opolu w 2015, bardzo dobrym, gdzie Zbyszek Wodecki powiedział wtedy, nam wszystkim gratulowali, muszę was zmartwić, lepiej już nie będzie. <laughs> No, jego słowa się na szczęście się jakoś tak no, nie do końca sprawdziły, że nie było źle.
Nie do końca to.
I no właśnie propozycję dostałam podpisania kontraktu z wytwórnią Sony. Także dzięki temu Włodzimierz Korcz przez te ostatnie 4 lata napisał 24 nowe piosenki między tymi koncertami.
Męczennik, proszę pani, męczennik.
Panie Włodku, to no naprawdę to gratuluję i życzę Państwu kolejnych takich sukcesów i kolejnych wspólnie spędzonych lat na scenie i tych emocji, które nam dajecie i w samochodzie, i na próbach, i tej zgody w tej niezgodzie twórczej w takim razie.
W samochodzie i na próbach.
Bardzo serdecznie Państwu
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
dziękuję za wizytę w studiu, a Was zapraszam na część dalszą Hot Newsów.